Dzień dobry. Dzisiaj gościem jest Rafał Monita.
Dzień dobry.
Będziemy mówić o Citharze, bo to już kolejna edycja tego festiwalu.
O Citharze Sanctorum Silesia dokładnie. Festiwal muzyczny imienia Jerzego Trzanowskiego, nazywający się właśnie w taki długi sposób, ale dlatego, żeby pokazać tło pewne też i citary w kontekście Śląska i do tego dopisujemy oczywiście naszego patrona, czyli Jerzego Trzanowskiego, księdza Jerzego Trzanowskiego, Cieszyniaka, który wędrował po Europie, wędrował po siedemnastowiecznym, po siedemnastowiecznej Europie, żeby zdobyć wykształcenie, żeby osiąść tu i tam, ale także osiąść w Cieszynie, w Bielsku, na terenie dzisiejszej Słowacji, dzisiejszych Czech. Postać mało znana, mało rozpoznawalna. My czynimy od pięciu lat starania, żeby też troszkę więcej było wiadomo o nim, żeby też można było go określić w jakimś czasie historycznym i to, co robił, a wydaje się, że ten śpiewnik właśnie, który jest tytułem festiwalu, jest jego najznakomitszym dziełem, do którego nawiązujemy i którego też śpiewamy.
Tak. I kilka tych miejscowości mniejszych lub większych pojawia się ze Śląska Cieszyńskiego w programie. Nie ma Cieszyna w tym roku, ale są inne.
Nie ma Cieszyna po raz kolejny w tym roku.
Mhm.
Jesteśmy, tak jak też piszemy w informacjach, jest to festiwal między Cieszynem a Bielskiem. <clears throat> W tym roku akurat obie te miejscowości nie grają nam na festiwalu, ale kręcimy się wokół. Tak jak wspomniałeś, jesteśmy w mniejszych miejscowościach, ale bardzo też ciekawych i, i zainteresowanych współpracą, więc to jest dla nas też bardzo cenne. Będziemy w Jaworzu, w Skoczowie, w Trzanowicach po raz pierwszy w Republice Czeskiej i w Czeskim Cieszynie. Na sam koniec też wspieramy takie, taką inicjatywę, która się od kilku lat dzieje w Czeskim Cieszynie, czyli Festiwal Chórów. Akurat to nam też pasuje do postaci Trzanowskiego, więc też promujemy się wzajemnie. Zaczynamy już czwartego października w Jaworzu, w Kościele Ewangelickim w Jaworzu, koncertem szczególnym, koncert, który się nazywa Muzyka z czasów Jerzego Trzanowskiego.
Mhm.
To jest dla nas szczególnie cenne wydarzenie, cenny program, dlatego że pokazujemy twórczość Trzanowskiego, do której się też odnosimy. Będziemy wykorzystywać tłumaczenia Zbigniewa Machyja, który zrobił kilka lat temu tłumaczenie pieśni duchowych, czyli kilkunastu tekstów z Cithary Sanctorum Jerzego Trzanowskiego. Doskonale je przełożył z rymami odpowiadającymi muzyce także. Także jest to dokładny tekst do podłożenia pod muzykę, która istnieje od tych setek lat, którą będziemy śpiewać. Będą teksty polskie, będą teksty łacińskie, a cały Trzanowski będzie pokazany na tle ówczesnej Europy, czyli na tle innych kompozytorów, którzy też korzystali z dziedzictwa chorału protestanckiego, który też opracowywali muzycznie i też wykorzystywali teksty bardzo podobne jak Jerzy Trzanowski.
Mhm. A Skoczów? Pamiętasz, co będzie się działo w Skoczowie?
W Skoczowie będzie inny program troszkę, będzie kwartet wokalny Art cztery, Art cztery, można też to tak tłumaczyć.
Mhm.
Tytuł koncertu Nieście chwałę Mocarze. Będzie to muzyka czterogłosowa polska, renesansowa i wczesnobarokowa. Też bardzo ciekawy program z pokazaniem też literatury, którą gdzieś tam chóry znają, ale myślę, że to będzie też pokazanie kontekstu Trzanowskiego, tak jak zresztą mówię o tym co roku, że, że, że tą postacią centralną jest Trzanowski i różne jakby konstelacje do, do niego tutaj dorabiamy, czy też jakby tworzymy.
Tak, cały czas.
No w tym wypadku akurat jest to ten sam czas tworzenia, ten sam czas życia kompozytorów, którzy będą na tym koncercie: Wacław z Szamotuł, Mikołaj Gomułka, czyli psalmy Gomułki, czyli muzyka też kościelna, też wykorzystująca teksty kościelne, może nie te same, co akurat Trzanowski, ale też istotne jakby uzupełnienie tego, co Trzanowski robił na Śląsku Cieszyńskim.
Mhm. Czy coś jeszcze warto na coś zwrócić uwagę? Na coś jeszcze tutaj chciałbyś jakieś rzucić światło?
Warto zwrócić uwagę na koncert w Cza- na koncert w Trzanowicach. To jest dla nas szczególnie cenne, bo przy piątej edycji udało nam się porozumieć z parafią ewangelicką w Trzanowicach i można powiedzieć, że oni zaprosili nas, żebyśmy ten sam program zresztą, który będzie w Jaworzu, czyli muzyka z czasów Trzanowskiego, zaprezentowali w miejscu, no, gdzie Trzanowski też żył w jakiś sposób, bo rodzina pochodziła jego z Trzanowic. Wiemy dokładnie, jakie postaci z jego rodziny pochodziły z Trzanowic, mimo że on sam się urodził w Cieszynie, ale nazwa też zobowiązuje, Trzanowski z Trzanowic, więc w tamtym miejscu, mimo że kościół jest już współczesny, zupełnie inny niż to było do początku dwudziestego wieku, kiedy istniał jeszcze kościół drewniany, może i pamiętający czasy Trzanowskiego, ale w kościele współczesnym, murowanym będzie ten sam program, który będzie w Jaworzu, czyli jeśli ktoś nie zdąży do Jaworza, może dojechać do Trzanowic albo na, na przykład może się skupić na Trzanowicach, żeby też ten sam program wysłuchać w Trzanowicach. Poza tym ciekawe w Trzanowicach będzie to, że tam też organizatorzy otworzą muzeum na, na czas koncertu. Godzinę wcześniej będzie oprowadzanie po czesku i po polsku. Będzie też puszczony film o Trzanowskim, więc myślę, że taki komplet jakby wiedzy i też postaci Trzanowskiego będziemy mogli uzyskać właśnie wtedy przy okazji tego koncertu na miejscu w Trzanowicach. Koncert jest dosyć wcześnie, bo jest o szesnastej, ale chwilkę wcześniej będzie otwarte muzeum, więc zapraszam wszystkich, żeby zobaczyli coś, co jest na co dzień też chyba zamknięte. Tam się można umawiać chyba na jakieś oprowadzania, spotkania, a tu będzie w komplecie wszystko, będzie można zobaczyć naprawdę bardzo ciekawą wystawę związaną z życiem Trzanowskiego, z jego rodziną na Śląsku Cieszyńskim.
Do tego będzie oprowadzanie również, no i też ten film, o którym mówiłem, który jest przygotowywany specjalnie na potrzeby muzealne, no i do tego będzie później ta wartość dodana, czyli koncert muzyka z czasów Jerzego Trzanowskiego.
Mhm. Tak, odsyłamy też Państwa do wszystkich informacji, czyli do całego programu. Będzie zamieszczony pod naszą rozmową, więc będzie można sobie sprawdzić dokładnie, gdzie i co będzie grane. Ja zapytam Cię, Rafale, na koniec, piąta edycja, tak jak mówisz, to jest łatwiej, czy jest trudniej, czy jest tak samo ciekawie i barwnie?
Jest trudniej, jest ciekawie, bo my organizujemy te, ten komponent, który tam przedstawiamy pod kątem i muzycznym, i, i artystycznym, i wszelakim innym, ale jest trudno, jeśli chodzi o organizację. Rzeczywiście tutaj miasto Cieszyn, które chcieliśmy, żeby było tym punktem centralnym festiwalu, no w tej chwili nie ma koncertów w Cieszynie, z, mówię to z wielkim bólem, bo co roku staramy się o środki w Cieszynie, żeby też ten koncert w Cieszynie był, czy w Kościele Jezusowym, który jest ogromny, żeby go wypełnić publicznością, czy też tak jak było przy pierwszej edycji był koncert inauguracyjny w Kościele Świętej Trójcy, który był pełny akurat, jeśli chodzi o tego rodzaju muzykę, więc cały czas yy, proszę o doping, żebyśmy do tego Cieszyna wrócili.
Może w przyszłym roku się uda. Tak, właśnie, tego się...
Jesteśmy w czeskim Cieszynie, znowu można powiedzieć, więc cały czas się kręcimy wokół. Może się uda wreszcie te duże ośrodki typu Cieszyn, Bielsko również bardziej zainteresować, żeby, żebyśmy tam się spotykali i tę muzykę proponowali.
Dobrze, to tego Wam życzę i tego sobie też i, i mieszkańcom życzymy. I jako mieszkańcy. Dobrze, dużo...
Zapraszam serdecznie wszystkich cieszyniaków, Ślązaków na te, na te wydarzenia. Strona Cithara Sanctorum kropka E U, tam jest cała informacja. Jesteśmy też w mediach społecznościowych, więc kto tylko będzie chciał, to się dowie więcej o tym, co pokazujemy i dlaczego. Zapraszam serdecznie już czwartego w sobotę do Jaworza.
Super. Odsyłamy do programu i do zobaczenia. Naszym gościem był Rafał Monita. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.